A więc tak, no dubluję dzisiaj materiał, bo wczoraj mi przepadł. Także jak widzicie tą belkę, to właśnie ona była wczoraj wykonana. No ale mniejsza o to. Chciałem wam pokazać, jak idą przygotowania i mniej więcej zademonstrować, jak będzie przekazywany nawóz do tylnej maszyny strip-till agregatu pasowego. No tak, mamy tutaj z Kvernelanda DF1, tutaj będzie podawany rurami po prostu do tyłu, do rozdzielacza i ten nawóz będzie rozchodził się na te 6 sekcji. Ale tutaj wam przybliżę historię tego zbiornika. Historia jest taka, że go nabyłem z siewnikiem do kukurydzy Areomat Becker, stąd tutaj te podzespoły, które, no mówię, są tu paski odpięte, ale to będzie też zdemontowane za chwilę, albo no, zostawione i zabezpieczone tak, żeby to nie kolidowało na siew buraka, a później na kukurydzę to się podłączy i tyle. I jeszcze musiałem tutaj przystosować oczywiście napęd na hydrauliczny, tam jest taka redukcja fajna dokupiona, wyspawana tutaj ramka, wałek jest, no mówię, no redukowany na 25 do właśnie hydromotoru. Hydromotor dosyć szybki, dopasowany też pod pompę hydrauliczną. 1000 wzwyż tam obroty mogą nawet iść, także to są wystarczające obroty na napęd tutaj właśnie tej dmuchawy. Ładnie to dmucha już na tych próbach. Stan tego był bardzo średni. Do remontu było praktycznie no powłoki, wszystkie tutaj było już mocno podrdzewiałe. Nawóz w rurach po prostu zalegający i tak dalej. No jak ktoś dbał, tak miał. Ja to kupiłem w miarę rozsądnych pieniądzach i myślę, że nawet po tym remoncie to i tak wyszło dosyć dobrze cenowo. Tak. No adapter. No adapter były wymienione wszystkie łożyska. Jeszcze co musiałem wymienić, to musiałem wymienić wałek wysiewający, bo niestety z tego względu, że no było zaniedbanie właśnie z tymi łożyskami i wytarł się po prostu trzpień mocujący łożysko na tym głównym wałku wysiewającym i musiałem tutaj to wymienić. No to był koszt jakiś tam 300 zł. Tak, dodatkowo wszystko jest zabezpieczone też takimi blachami z kwasówki. Tutaj na przykład widzicie, gdzie ten nawóz ma styczność z tą blachą, z blachą, to ona jest zastąpiona kwasówką. No mówię, tak to chciałem zabezpieczyć, żeby to wszystko było, no, nie korodowało z tym nawozem i to było w miarę bezpieczne dla właśnie skrzyni, żeby to już tak no, nie niszczało po prostu, bo ten nawóz, jak wiemy, no mocno oddziałuje na stal, na metal. I skrzynia nawozowa została wycynkowana natryskowo, nie ogniowo, bo koszta po prostu były bardzo duże, tam 1500 nawet do 2000 zł była wycena. Ja to po prostu tutaj zleciłem lokalnemu no, panu, który się zajmuje piaskowaniem i też właśnie ma ten natrysk cynkowy i ładnie to zrobił, ocynkował.
I jest to teraz zabezpieczone przed korodowaniem. Z przygotowań takich jeszcze, to jest drobnostka, ale instalacja oświetleniowa musiała być wyciągnięta, zdublowana do właśnie zbiornika z New Hollanda. No musi to być bezpieczne w trasie transportu. Wieczorami też się jeździ, także nie wyobrażam sobie tutaj mieć lampy i niepodłączone. Także tam no prosty zabieg, ale też było trzeba wykonać. Domontować tutaj oczywiście mocowania do rur przenoszących nawóz. Tutaj są dwa takie mocowania. Zrobiłem już te wzory na tych starych rurach. No ale mówię, stare rury wywaliłem i czekam, znaczy czekam, no muszę jechać kupić dłuższe rury, bo te co miałem były za krótkie. Poprzedni właściciel miał krótszy traktor i po prostu tego nie było. Nie, raczej było za krótkie do mojego. Ja tu potrzebuję około 4 metrów i tylko te rury praktycznie założę, podłączyć tutaj te węże przenośne i tutaj mamy praktycznie już wszystko dostosowane. Tak, zbiornik, pojemność 500 litrów, czyli tam, no właściciel poprzedni mówi, że co 800 kilo nawozu nawet się zmieści, ale ja tam będę sypał baksami, czyli po 500 i tak to raczej będę robił. No waga tego też jest niewielka, z tego zbiornika, stąd właśnie też moja tutaj decyzja na zrobienie tutaj takiej belki, na której będę mógł mocować obciążniki, żeby dociążyć to. No mówię, tu zestaw jest 500 kilo, ten zbiornik może waży sam na pusto 500 kilo nawóz, no oczywiście przy pełnym zasypaniu, no to mamy tonę, no to jest za mało, to jest za mało, bo agregat z tyłu będzie ważył też około tych 2 ton. Z siewnikiem no to już też na pewno jeszcze więcej, także tutaj ta przeciwwaga musi być dużo, dużo większa. Także tutaj będą dołożone dołożone obciążniki, no, ale też jak <laughs> mówiłem, no jest problem tego typu, że jest to za lekki zbiornik, nawet z tym załadunkiem. Także tutaj no, nie wpadłem na to <laughs> podczas remontu i czeka mnie tutaj jeszcze małe cięcie. Chcę tutaj po prostu wstawić taki profil, płytę sklejkę, czy po prostu jakąś, no taką skrzynię ładowną na obciążniki i chcę sobie to dociążyć obciążnikami, tam od Deutz-Fahra mam tam spory zestaw, także sobie narzucam tych obciążników tutaj do przodu, żeby się to dociążyć, bo wiadomo, im dalej ten ciężar jest odsunięty od ciągnika, tym lepsze jest no, ten stosunek masy.
No co to jeszcze do takich przygotowań, no jeszcze kamery oczywiście będą zamontowane tam w zbiorniku. Nie mam doświadczenia z tego typu maszynami, a zawsze będę się czuł pewniej, gdy po prostu będę miał jakąś kontrolę, chociaż tego typu, żeby to wszystko jakoś podglądać. No w planach oczywiście tam w zbiorniku jedna kamera, druga będzie za tym rozdzielaczem z widokiem na siewnik. A jak będzie coś jeszcze potrzebnego, to jeszcze się dołożę, bo tutaj mam monitor przełożony teraz od kombajnu zbożowego z podglądem na 4 kamery. Tam jeszcze mam stary monitor, ale go nie będę podłączał, bo on nie ma tego rozdzielania kamer, podglądu. Także tak to będzie wyglądało. No na pewno super sprawą by była jeszcze nawigacja do uprawy pasowej, ale no postaram sobie to jakoś inaczej rozwinąć, ponieważ wiem, że nie dam rady teraz tego założyć, bo w planach jest oczywiście, lecz no, jest to też na modernizację wbite i teraz wszystko stanęło, miało to już praktycznie być, ale no wszystko stanęło, agencja też teraz pracuje na pół gwizdka i z tą sytuacją, z tą wirusem i no czekamy, czekamy i czekamy i wszystko się przesunie, ja nie będę czekał ze siewami na nawigację, będzie ona po prostu później i tyle. No co do pogody, no dzisiaj mamy 1 kwietnia i no nie śpieszę się w ogóle z siewem. Myślę, że powiem tak, no nie zapowiadają opadów, wieje strasznie, ale w ogóle się tym nie przejmuję, bo mam pole przygotowane właśnie pod strip-tilla, w ogóle nie ruszone. W ogóle mnie to nie obchodzi, krótko mówiąc. Co roku <laughs> się obawiałem, że ziemia mi przesycha, że ziemia pracuje, że wieje, jest narażona na erozję, a teraz mam to po prostu gdzieś. Bo w tej technice, w tej technologii to po prostu nie ma, nie, ja się tym nie przejmuję, że coś będzie nie tak. Także no są już tego plusy, czy terminowo, a jeśli chodzi o termin zasiewu, ziemia na razie jest bardzo zimna. Powiem tak, burak w dobrych warunkach, wilgotnych i ciepłych wzejdzie nawet w 3-4 dni. Także czy jest sens tego buraka siać już tak wcześnie i trzymać go po 2 tygodnie w ziemi? Siła kiełkowania też wtedy jest mniejsza, ten kiełek się po prostu męczy. Nie wiem, no wszystko według uznania. Według mnie w tym roku no nie warto się śpieszyć, bo no mamy tą temperatury jakie mamy, no ale to jest moja teoria, ja mam pola też jakie mam, inni mają inne pola, ciepłe, wygrzane, inne rejony Polski, także jak siejecie, no to prawidłowo, bo każdy zna swoje pole i wie jak do tego podejść. I czy może siać, czy nie. No u nas tego nie można zrobić, bo po prostu jest za zimno, te pola znamy swoje i wiemy, że tutaj to nie przejdzie po prostu, nie ma to najmniejszego sensu. Następna część to już myślę, że z tym agregatem.
Rama już jest praktycznie położona, sekcje osadzone. Jeszcze tam wymyśliliśmy po prostu fajną koncepcję z ramą, czyli będzie na kukurydzę na 6 razy 75. Wykorzystana rama i składana hydraulicznie, no to też będzie pokazane. Myślę, że to fajny efekt będzie miało później w pracy i w przejazdach po drodze i tak dalej. Ale to już jak ten agregat będzie u mnie na miejscu, to coś tam wam pokażę. No, belka już praktycznie jest zrobiona. Zostanie to tylko pomalować jeszcze i tutaj podłożyć jeszcze takie wzmocnienia pod to. No i tutaj przyjdzie jakaś fajna sklejka na to, to obciążniki sobie tu nawrzucam. I to powinno zdać egzamin. Mówię, co się da, to się robi w własnym zakresie. Ja wszystko, można powiedzieć, jestem samoukiem. Gdzieś tylko podglądałem zawsze, gdzie ktoś coś robi. Spawanie, no to mówię też, gdzie miałem okazję, jakaś druga maska była, to podglądałem zawsze, jak ktoś spawał i tak już się nauczyłem. Fajną przyjemność to sprawia, jak coś samemu się zrobi. No to tak to mniej więcej będzie wyglądało to dociążenie. Taka mała półeczka, obciążniki ponakładane na siebie, 8 sztuk tutaj może aż wejść. No już to coś pomoże. Już trochę nam to dociąży. No myślę, że to jakieś zabezpieczenie tam jakimś pasem dookoła i zda to egzamin. Teraz tylko to ładnie pomalować, odświeżyć spawy, ładnie pomalować, to wszystko odszlifować i będzie na gotowo. Trzeba to dobrze zabezpieczyć, bo ten nawóz, mimo to, że może nawet tam się nie rozsypie na tę powierzchnię, ale to pyli. A jak pyli, to ta stal wchodzi w reakcję i to momentalnie. Także tutaj musi być wszystko ładnie zabezpieczone.